Martwe zło Przebudzenie to film, który ma poważny problem. To film, który u nas w Polsce jest dozwolony od lat 15, a na sali kinowej widać las dzbanów.
Możesz mi powiedzieć, po chuj mi las?
Cześć, witajcie na kanale Sobie Gadam, ja nazywam się Adrian i dziś w 10 minut zrecenzuję dla was Martwe zło Przebudzenie. Ale najpierw zapytam was, po co chodzicie do kina? By pruć mordę? Odbierać telefon?
Trzymaj się ramy, to się nie posramy.
Jeśli tak, to gratuluję, ponieważ zapewne zaliczasz się do grona dzbanów, które dziś miałem przyjemność, nieprzyjemność gościć na swojej sali kinowej.
Brawo, kurwa!
Ten kanał nigdy nie będzie szablonowy. Ja zawsze będę mówił, co myślę i będę szczery do bólu. A uwierzcie, to co ja dzisiaj miałem na swoim seansie sprawia, że trzeba się trochę nad tym tematem pochylić. I to tak boli, jakbym się schylał po jakieś mydło. W Polsce martwe zło jest od 15 lat. To duży problem. Dziś osoby w mniej więcej tym wieku, i tutaj zaznaczam, nie mierzę wszystkich jedną miarą, ale niestety większość, nie szanuje niczego i nikogo. Za moich czasów, tak powiem jak typowy dziadyga, na osiedlach panowało starsze pokolenie, które się respektowało, jak trzeba było to przylali, ale też wpajali jakieś wartości. Dziś mam wrażenie, że niestety już czegoś takiego nie ma. Przez co po świecie zaczynają pałętać się bezmózgie ameby, które się obijają od kąta w kąt i po prostu snują się bez celu. Albo ewentualnie chcą wkurzyć innych. Więc gdy z takimi osobami siedzi się na sali kinowej, co chwila można słuchać, jak ktoś sobie opowiada żarty, pisze SMS-y, albo może i na bogato nawet odbierze telefon i zacznie sobie rozmawiać. A żeby jeszcze tego było mało, możemy uzyskać efekt 3D, a mianowicie dzięki temu, że takie osoby rozsiądą się po całej sali i zaczną pierdolić o wszystkim, tylko nie o tym, co się dzieje na ekranie. I żeby była jasność, ja nie nazwę gówniarzem osoby, po prostu dlatego, że jest niepełnoletnia. Gówniarzem nazywam ludzi, którzy są nieletni i zachowują się jak totalni debile. Czy ja naprawdę takich ludzi mam edukować, do czego służy kino? I korzystając z okazji z tego miejsca serdecznie chciałbym pozdrowić swój seans z 21 kwietnia, godzina 20, Łódź Manufaktura, gdzie przez połowę seansu cały czas słyszałem tylko śmiechy, chichy, pieprzenie o głupotach, ale kiedy to ja w końcu się odwróciłem i puściłem swoje zaklęcia w postaci pięknej wiązanki, to jak było mi miło, kiedy reszta seansu już koło mnie była cicho, a kiedy światła się zapaliły, to tak spieprzaliście na dół, że nawet nie zdążyłem wstać, a już was widziałem na dole. To mi się podobało. Jednak czy naprawdę do takiej sytuacji musi dochodzić na sali kinowej? Słuchajcie, gadułki, moi kochani widzowie, kiedy idziemy do kina, nie idziemy sami. Idziemy też z innymi ludźmi. Jasne, kiedy jest komedia, no to wszyscy śmiejemy się na sali kinowej, jednak jeśli jest to innego typu film i on stara się jakikolwiek klimat zbudować, to nie psujmy go swoim bezpodstawnym zachowaniem. I tu też chciałbym wnieść taki apel do wszystkich osób, które borykają się czasem z takimi sytuacjami jak ja. Moi drodzy, nie bójmy się zwracać stanowczo uwagi osobom, które nie potrafią zachować się na sali kinowej. Jesteśmy tam razem, każdy zakupił bilet, chce spędzić fajnie czas w gronie najbliższych. Nie pozwólmy sobie tego psuć ludziom, którzy nie potrafią się zachować. Pokażmy im, że nie tolerujemy takiego zachowania, ponieważ jeśli będziemy dawać ciche przyzwolenie, to uwierzcie, takie rzeczy będą się tylko potęgować z dnia na dzień. Nie możemy sobie szeptać, być niezadowoleni w swoim gronie, tylko pokazać, że jeśli się nie podoba, to tam są drzwi i mogą po prostu tacy ludzie wyjść. No dobrze, moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o słowa wstępu. Nie planowałem takiego wstępu, no ale cóż, też nie planowałem, że mój seans kinowy będzie psuty przez tego typu osoby na sali. Jednak chciałbym teraz już przejść do sedna, czyli do recenzji Martwe zło Przebudzenie. Więc o co tu chodzi? Martwe zło, jasne, przyzwyczaiło nas do utartego trochę schematu. Chatka w lesie, no i oczywiście ten las. No okej, faktycznie, gdzieś tam się przewinęła jeszcze piła spalinowa zamiast ręki oraz też średniowieczni rycerze. Tak, też tak było. Jednak twórcy w tym przypadku po raz drugi stawiają na poważne tony. I tak, owszem, będzie nam znajome martwe zło. I tak, owszem, przewinie się Księga Umarłych. Jednak będzie trochę inaczej, a jednak trochę tak, jakbyśmy już to gdzieś widzieli.
I had the most beautiful dream.
Akcja filmu rozpoczyna się od beztroskiego wypadu nad jezioro grupy znajomych. I już na samym początku dowiadujemy się, że z jedną osobą coś jest nie tak. I zanim tylko złapiemy oddech przy pierwszych minutach filmu, gdzie widzimy już odrywanie kawałków ciał, czy też kaleczenie twarzy przy pomocy urządzeń mechanicznych, to nagle akcja nas przenosi dzień wcześniej. I tu poznamy główną bohaterkę Beth. Jako osoba pracująca w zespole rockowym, no właśnie doznaje małego szoku, ponieważ niespodziewana ciąża pojawia się w jej życiu i z tego wszystkiego postanawia odwiedzić swoją ukochaną siostrę. Eli, siostra Beth, mieszka w starym budownictwie, które niegdyś było częścią dawnego banku. Tutaj wraz z trójką dzieci gości Beth, a następnie w niedalekich okolicznościach pojawia się również w ich mieszkaniu Księga Umarłych.
And all I could think about was how much I wanted to cut you all open.
Od tej pory w mieszkaniu Eli, jak i całym budownictwie rozpryśnie posoka krwi, niesmaku, obrzydliwości i nieobliczalnego pradawnego zła. Także czy opętanych da się uratować? Czy Beth będzie miała siłę, by przeciwstawić się najbliższym? Tego dowiecie się w krwawej uczcie, którą nam serwuje reżyser. A teraz recenzja.
Nie będzie to spoiler, kiedy wspomnę, że ikonicznego Asha tutaj nie ma. Tak samo jak w poprzedniej wersji, tak i tutaj twórcy odcinają się od tego, co się działo z Ashem, którego grał Bruce Campbell. Ciekawy eksperyment, który sprawia, że odcinamy się od chaty w lesie w zamian za miejskie klimaty, z jednej strony jest ciekawy, a z drugiej strony podcina trochę, moim zdaniem, skrzydła twórcom. Ponieważ miałem nieodparte wrażenie, że twórcy mniej więcej 3/4 filmu zagalopowali się w taki kozi róg, gdzie zrozumieli, że niepotrzebnie zamykają akcję tylko na jedno piętro budynku, a przeważnie w zasadzie jedno mieszkanie. Nie wybiegniemy tu z budynku, nie znajdziemy tu ukrytych komnat, wszystko w zasadzie będzie działo się na jednym piętrze budynku, a w dodatku w sumie w mieszkaniu Eli.
I was just a little girl.
Gra aktorska jest tu poprawna, mogę nawet powiedzieć dobra, jednak fabuła nie jest na tyle rozbudowana, by nasi bohaterowie mieli sytuacje podbramkowe, beznadziejne, w których po prostu rozkładają ręce, a nawet się załamują. Od momentu opętania pierwszej ofiary rozpoczyna się spektakl body horroru, w którym to będziemy widzieć coraz to nowsze okaleczenia ciała, czy też po prostu eliminację wrogów. Ale w końcu to martwe zło, więc szczerze mówiąc, czego się spodziewaliśmy? Demon i jego zachowanie jest tym samym, co doskonale znamy z poprzednich części. Szydzi ze swoich ofiar, zna ich sekrety, zna ich słabości, a gdy dochodzi do sytuacji podbramkowych, potrafi przybierać postać swojej ofiary i błagać o litość. No znamy to. Jednak tutaj chciałbym wcisnąć taki mały plusik, że cieszę się, że po raz kolejny widzę, że zwiastun nie zaserwował mi wszystkiego, ponieważ nie pokazał mi wielu postaci, które się jeszcze przewiną w tym filmie. Z jednej strony był to dla mnie duży plus, oglądając ten seans, bo mówię sobie, o, będzie więcej postaci, to wiecie jak to w horrorach, będziemy sobie co jakiś czas eliminować jakąś, więc coś się będzie działo. Jednak z drugiej strony, kiedy się zaczyna ta eliminacja, ja się nie spodziewałem, że ona tak szybko się zacznie i tak szybko się skończy. Film skupia się zdecydowanie na zmaganiach z demonem, na rodzinnych problemach, na dziwactwach tego demona i jak wspomniałem wcześniej, jest moim zdaniem miejscami wymęczony do bólu. Ponieważ gdy na przykład mamy scenę w salonie, to mam takie wrażenie, że scenarzysta tak stoi i mówi sobie, dobra, czy aby na pewno już wszystko zrobiliśmy w tym salonie, a może jeszcze to, a może tamto, no zanim przejdziemy do kuchni, czy aby na pewno już tu wszystko zrobiliśmy? Halo, ma ktoś jakiś jeszcze pomysł? Takie miałem troszeczkę wrażenie.
Pretty. Will I be rich?
Tu też moim skromnym zdaniem nie będziecie się na tyle bać, by skakać z fotela. To nie jest tego typu horror, że ma pełno jumpscare'ów. To jest horror, w którym leje się krew. Jest obrzydliwy i po raz kolejny leje się krew. Tak? Poczekajcie, przerwa techniczna. Mój kot. Po nocach mi mówi, że mam iść spać. Tak? Ale trzeba coś zrecenzować. Jak nie ludzie w kinie, to kot w pokoju. No, ja mam z tobą recenzować? Tak? No spoko.
Dużo krwi, flaków, robaków czy oderwanych kończyn. Natomiast moim zdaniem brakuje w tym filmie takiego troszeczkę tlenu na analizowanie sytuacji i badaniu możliwości ewentualnej ucieczki z tego miejsca, tej patowej sytuacji. I moim zdaniem to historia rodziny, która znajduje się w potrzasku z demonem na kilkudziesięciu metrach kwadratowych i to się po prostu czuje. Niemniej poważne tony tej historii są po raz kolejny na plus i to udowodniła nam poprzednia wersja, która była dobrze oceniana. Od pierwszego momentu, gdy widzimy scenę openingową, my już wiemy, że nie będzie to soft horror, który będzie zawierał lekkie sceny. Tutaj od razu czujemy i widzimy, że będzie odrywanie kawałków ciał. I tutaj też ciekawe jest starcie ze złem, które przybiera inną formę niż dotychczas i tu właśnie taki kolejny plusik ode mnie za dodatkowy powiew świeżości w odgrzewanym po raz kolejnym kotleciku. Martwe zło nie należy do tego typu horrorów, które porwie was fabułą i będziecie starali się rozwiązać mroczną zagadkę tego, co się tutaj dzieje. To film przesiąknięty scenami krwawymi i ta seria, szczerze mówiąc, zawsze tym żyła. Na pewno oczekujcie od tego filmu, że od pierwszego opętania, gdy już się pojawi na ekranie, ten film nie odpuści aż do napisów końcowych. Z jednej strony dobrym ruchem dla mnie było umieścić Martwe Zło w budynku miejskim, jednak z drugiej strony, zamykając się tylko na jednym piętrze tego budynku, podcięto skrzydła scenarzystom, którzy mogli jeszcze troszeczkę powalczyć i troszeczkę tych lokacji moim zdaniem pozmieniać. I tak, jasne, stare martwe zła zawsze też się kręciły dookoła małej chatki, jednak zawsze ktoś jeszcze z tej chatki wybiegł, gdzieś pobiegł, jeszcze jakaś szopa się znalazła, albo jakaś piwnica, no gdzieś się jeszcze coś działo. No tu po prostu taki mały zarzut ode mnie. Jeśli lubicie krwawe horrory, to jest to pozycja, myślę, dla was. Jednak nie oczekujcie od tego filmu, że porwie was fabuła i będziecie zastanawiać się, co będzie się na końcu, co tu się wydarzy, jaki będzie tutaj jeszcze zwrot akcji. Takiej sytuacji tutaj nie ma. Ten film w żadnym wypadku też nie jest przełomowy. Moim zdaniem ma po prostu dobrze bawić swoją czerwoną paletą barw. Wszyscy wiemy, że Martwe Zło wkrótce ma się obudzić na ekranie podczas seansu, czekamy tylko kiedy, a gdy już się zacznie, to licytujemy się, jakie tym razem groteskowe sceny się pojawią i do czego się dopuści zło pierwotne, które będzie nawiedzać głównych bohaterów. I z mojej strony oraz kota to wszystko. Jeśli oglądaliście Martwe Zło, dajcie znaka w komentarzach, jak wam się podobało oraz jaka jest wasza ulubiona część tej serii. Z mojej strony jeszcze raz i kota to wszystko. Ja już go puszczam, bo jest głodny, a ja też idę spać, bo jutro do pracy. I jeśli zostaliście do końca, będzie nam miło, mi i kotu, jak zostawicie suba, dzwoneczek, komentarz, łapeczkę. To jest mały gest od was, a dla mnie bardzo duży, ponieważ dzięki temu docieramy do największej, najszerszej widowni. My się żegnamy, tak? A wam życzę udanego seansu, jeśli wybieracie się na Martwe Zło i jak najmniej takich osób, jakich ja miałem nieprzyjemność gościć na swojej sali kinowej. Cześć!